Witajcie, Jezu, <laughs> Boże. A więc witajcie moi kochani, z tej strony XDar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I odcineczki będą co tydzień. Ostatni odcinek zamieściłam 6 dni temu. Przynajmniej tak mi pokazywało. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie są klucze w nowym Nexusie. A więc niestety nie ma żadnego zwycięzcy z poprzedniego konkursu na listę życzeń z Movie Star Planet, bo musicie subskrybować mnie, żeby cokolwiek wygrać, a jak sprawdzałam, to niestety żadna osoba mnie nie subskrybowała, więc niestety nie ma zwycięzcy. Zainstalowałam sobie taki iMovie Maker, jakieś takie coś. Boże, XD. Czemu mnie nikt nie rozpoznaje? To jest takie smutne. Więc musicie mnie subskrybować, żeby cokolwiek wygrać ode mnie. I taka uwaga. A więc pierwszy kluczyk będzie tutaj przy schodach VIP. O, przy takim tym, przy VIP-ie. Myślę, że każdy będzie kojarzył. Więc skakujemy na to, potem na to. I w tym lizaczku jest zielony kluczyk, tylko trochę trudno tam się dostać, zwłaszcza jak nie mam mniejszej grawitacji. O Jezu, a! Czekajcie, może tutaj wam pokażę. O, widzicie tutaj taką dziurę? Ajajaj, a pomocy. Jezu, ej no, ale serio, bez grawitacji mega trudno jest to. O, mamy. A więc mamy zielony kluczyk w tym lizaczku. W tym lizaczku mamy zielony kluczyk, a więc idziemy dalej. Niebieski kluczyk znajduje się w wodzie. A więc sorka, niebieski kluczyk znajduje się w wodzie, tutaj przy takich korzeniach. O, tutaj jak jest ta buźka, to patrzymy do góry i tutaj jest taka dziura. I mamy niebieski kluczyk. Obejrzałam ten filmik u Nastix i od niej wiem, gdzie są klucze, więc podam linka do jej filmu w opisie. A więc dobra, to teraz pójdziemy po czerwony kluczyk. O, tutaj, Boże, tutaj jak jest taka górka, to tam na górze jest wisienka. I właśnie w tej wisience jest kluczyk. Już wam pokazuję. Idziemy, idziemy. Dobra, idziemy. O, i właśnie tutaj trzeba podskakiwać. O.
Podskoczyłam i już mamy ten kluczyk. A więc teraz idziemy po żółty kluczyk. Tutaj wejdę sobie na ten języczek, tu. Okej, i przy tym dużym lizaczku jest taka trawa i tutaj jest dziura. A dobra, po fioletowy. Dobra, to jeszcze żółty został. I o. Dobra. I żółty klucz. Jezu, gdzie jest żółty klucz? Bo ja zapomniałam. Jakoś przy VIP-ie. Chyba. Jezu, ja zapomniałam. A, tutaj, przy tym, tu, przy schodach, tutaj patrzymy do góry. Jest takie coś, o. Idziemy, idziemy. No i mamy nasz żółty kluczyk. To teraz pokażę Wam, gdzie są bramy. Więc wracamy tam, gdzie był zielony klucz. Tutaj był. Więc wracamy do zielonego klucza. Skakujemy na to drzewko i wskakujemy na te jakby kominy. I dobra, tutaj mamy taki wiatrak. Odwracamy się w stronę, gdzie są te bramy. Czyli oglądaj. O, tutaj. Idziemy. No i mamy bramę. Idziemy. No i tutaj jest tajemnica, tyle że ja już ją odebrałam. Jezu, mogę Wam nawet pokazać. O, tutaj już odebrałam. Więc ogólnie to by było w sumie na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Będę miła, więc zrobię ten konkurs jeszcze raz, ale od razu mówię, że wygra osoba, która mnie subskrybuje i zostawiła lajka pod tym odcinkiem. A jak tego nie zrobi, to wylosuję kogoś innego. Więc to by było na tyle. Papatki!